Cześć wszystkim, dzisiaj przedstawiam skład reprezentacji Polski na mecz Polska-Izrael. Skład ten podał Mateusz Borek, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. No, zaskakujące tak naprawdę zestawienie piłkarzy, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Mateusz Borek przedstawił prawdopodobny skład reprezentacji Polski, czy też jego tak naprawdę skład reprezentacji Polski, jak on by widział reprezentację Polski, która miałaby zagrać w meczu właśnie z Izraelem. Wiemy, że ten mecz będzie miał miejsce na Stadionie Narodowym. No dosyć ciekawe tak naprawdę zestawienie, ponieważ w ogóle to jest jakby dziwne trochę ustawienie taktyczne. Proponuję tutaj Mateusz Borek tak, 1, 4, 1, 3, 1, 1, tak? No to jest na pewno rzadko spotykane, bo z reguły gramy 4-4-2, tak? I 3, 1, 4, 4, 2. I teraz tak, Fabiański w bramce, następnie mamy Rybusa, Bednarka, Glika, Bereszyńskiego, to jest nasza obrona, potem Krychowiak, następnie Grosicki, Zieliński, Kądzior, Milik i Lewandowski. Lewandowski wysunięty na szpicy, a pod niego podwinięty praktycznie Milik. Dosyć ciekawe zestawienie, trzeba powiedzieć sobie. Chociaż no tutaj ja powiem tak, Krychowiak na pewno czuje się najlepiej, jeśli po prostu jest sam praktycznie na tej pozycji, nie ma nikogo na prawej, na lewej stronie, może być takim rozgrywającym. Natomiast no dosyć ciekawe zestawienie, czyli Fabiański w bramce, następnie mamy Rybus, Bednarek, Glik, Bereszyński, obrona, potem mamy Krychowiaka, a następnie mamy jako tego wysuniętego przed obrońców, potem mamy Grosicki, Zieliński i Kądzior, tak, Grosik po bokach i Kądzior, Milik oraz Lewandowski. No dosyć ciekawe tak naprawdę zestawienie tutaj reprezentacji Polski na mecz z po prostu Izraelem. No sam Jerzy Brzęczek powiedział, że on prawdopodobnie zagra już na dwóch napastników, tak? Co ciekawe, nie wiem dlaczego po prostu Jerzy Brzęczek jakby się uparł do tego jednego napastnika, potem zaczął wprowadzać tego drugiego napastnika, przecież Adam Nawałka z reguły grał tymi dwoma napastnikami, więc to po prostu dla mnie jest trochę dziwne, tak? Wiadomo, że Robert Lewandowski jako sam praktycznie w napadzie jest zaraz kryty przez dwóch czy przez trzech obrońców, musi być jeszcze jakiś zawodnik, jeśli chodzi o napastników. Natomiast na pewno Krychowiak, gdyby był w świetnej dyspozycji, taką dyspozycję, jaką miał w Sewilli, to mógłby dawać te pasy, takie piłki rozgrywające właśnie do Roberta Lewandowskiego. Na pewno Krychowiak nie jest w takiej świetnej dyspozycji, jak to miało miejsce w Sewilli. Natomiast tak, Fabiański to jest na pewno pewny punkt naszej reprezentacji, tak? Wiemy, że Szczęsny nie zagra, więc tutaj sytuacja jest oczywista, bo bramkarze przecież wybierani są w tym systemie zmianowym co pół roku. Jeżeli teraz wypadł praktycznie Szczęsny, no to będzie to Fabiański. Mało prawdopodobne, żeby tutaj selekcjoner dał szansę innemu bramkarzowi, to też jest bardzo ważny mecz dla nas, tak? Następnie mamy tak, Rybus, Bednarek, Glik, Bereszyński, tak? Według mnie to jest bardzo dobre zestawienie i pewnie takie zestawienie wyjdzie w meczu. Wiemy o tym, że Bednarek i Glik to też jest dobra para stoperów środkowych, bo ja zawsze to mówię, że praktycznie Bednarek może się podciągnąć przy Gliku, tak? Jakieś niedoskonałości, błędy, które popełnia Bednarek, to Glik może to skorygować. Zawsze mówię w ten sposób, to nie chodzi o to, żeby Glik dyrygował tak naprawdę Bednarkiem, chociaż dobrze by było, tak, jeżeli jest taka osoba, która zarządza praktycznie tą całą obroną. Natomiast rzeczywiście tutaj rzeczywiście tak właśnie by to wyglądało, także Glik i praktycznie Bednarek, ta para tutaj tych obrońców. No i wiemy, że Rybus, który też po prostu w tej reprezentacji był powoływany, teraz grał ostatnio, ale praktycznie wcześniej występował u Adama Nawałki, powinien znaleźć się na tej obronie. No i Bereszyński, który jest w bardzo dobrej dyspozycji, tak? Bereszyński rzeczywiście w bardzo dobrej dyspozycji. No, niektórzy się dziwią, dlaczego na przykład nie ma tutaj w tym zestawieniu tak naprawdę Piątka, tak? Piątka. No tutaj Mateusz Borek mówi w ten sposób, że zestawienie tak naprawdę tutaj Milika, tak, i Roberta Lewandowskiego, że oni już grali praktycznie w tym zestawieniu i bardzo dobrze się rozumieli, tak? Ja bym powiedział tak, że to zestawienie jest dobre, tylko by musiało być w ten sposób, że praktycznie no, Grosicki musiałby być w świetnej dyspozycji i też musiałby być Krychowiak w świetnej dyspozycji, tak? O ile Grosik jeszcze jest w dobrej dyspozycji, o tyle Krychowiak no nie ma takiego świetnego czasu. On występuje, gra dalej po prostu, tak, w Rosji, nawet zdobył mistrzostwo, także z Rybusem. Natomiast to nie jest ten Krychowiak, co kiedyś, ten Krychowiak, który grał właśnie u Adama Nawałki, który dawał te pasy, który przecinał praktycznie tutaj tą grę przeciwników, zatrzymywał, robił to bardziej spektakularnie. Natomiast teraz to się praktycznie wszystko zmieniło, tak? To się wszystko praktycznie zmieniło, jeśli chodzi o to zestawienie. Tutaj zestawienie właśnie tych piłkarzy. Pytanie też jest takie, czy na przykład Grosik da radę, tak, z prędkością tutaj na bokach, bo rzeczywiście to może być problem. No i Kądzior, mamy Kądziora, który też po prostu na skrzydle miałby tutaj zasuwać, można powiedzieć tak brzydko, tak. Następnie mamy tutaj jeszcze Zielińskiego i Zieliński zaraz praktycznie za Milikiem byłby na środku. No to dosyć ciekawe zestawienie, bo troszeczkę podobne właśnie z Napoli. Oni by się świetnie rozumieli. Według mnie to byłoby bardzo dobre zestawienie. Natomiast czy rzeczywiście reprezentacja Polski jest w stanie, może sobie pozwolić na to, żeby Piątek nie wystąpił w tym meczu, tak? Nawet jeżeli gralibyśmy tą dwójką napastników Milik i Robert Lewandowski, no to i tak w drugiej połowie musielibyśmy skorzystać tak naprawdę z Krzysztofa Piątka, tak? No nie wyobrażam sobie, żeby tutaj Piątek nie zagrał praktycznie, no musi wystąpić, tak? Chociaż w drugiej połowie, bo jest w świetnej dyspozycji, w świetnym gazie. Znaczy, u nas problem jest cały czas taki, że my się ciągle opieramy na Roberta Lewandowskiego, owszem, natomiast Piątek musi zagrać, ale to już trener musi znaleźć pomysł na Piątka, jak go włączyć, jak go wkomponować do tej gry. Tak, no to jest na takiej zasadzie, że mamy pewien szkielet zawodników i tak dalej, mamy Roberta Lewandowskiego, ale Piątek nie jest zagrożeniem dla Roberta Lewandowskiego. To nie jest tak, że jak Piątek będzie występował, to Robert nie może grać. Trzeba to po prostu umieć jakby wykorzystać Piątka, zagospodarować jego umiejętności dla tej drużyny, tak? Zobaczyć, czy rzeczywiście Bo były takie mecze, gdzie na przykład Robert Lewandowski cofał się za Piątka, Piątek był bardziej wysunięty. Jeżeli to się nie sprawdza, może po prostu powinien być rzeczywiście Robert Lewandowski na szpicy, tak? A może po prostu Piątek powinien grać wysoko, jeszcze wyżej po prostu od Roberta Lewandowskiego, ale powinien być taką fałszywą tak naprawdę dziewiątką, tak? Także tutaj jest kwestia tego, że trzeba zagospodarować ten potencjał. Ja mówiłem to też w poprzednich filmikach, Piątek jest głodny gry, głodny zdobywania bramek. W Milanie miał końcówkę sezonu niezbyt dobrą, ale to mówię, to nie jest jakby jego kwestia, tylko kwestia ustawienia drużyny i on ten głód naprawdę może po prostu zamienić na bramkę. To samo, co miało miejsce w meczu z Macedonią, tak? Tam był praktycznie tak galimatias pod tą bramką, kto strzelił tego gola, ale ostatecznie praktycznie ten gol wpadł po uderzeniu Piątka. Także Piątek jakąkolwiek sytuację, którą dostanie, on praktycznie przekuje ją na bramkę, tak? I to samo robił w Milanie. Oddał 2-3 strzały i z tego po prostu praktycznie był gol. Ma gibkość, może praktycznie strzelić na bramkę w każdej pozycji, także to jest bardzo cenne. Problem tutaj reprezentacji Polski jest taki, że ta reprezentacja nie potrafi oddać tak naprawdę trzech podań między zawodnikami. To jest po prostu absolutna tragedia, tak, jeśli chodzi o styl gry. Muszą oddać trzy po prostu podania celne do przeciwnika i rozegrać tą piłkę, tak, a tutaj jak na razie ta reprezentacja tego po prostu nie dokonuje. No tutaj oczywiście to była ta jedenastka jakby według Mateusza Borka, to jego marzenie, tak, żeby tak ustawić tą drużynę, ale wydaje mi się, że Jerzy Brzęczek skorzysta z tradycyjnego modelu, tak, 4-4-2, ewentualnie tutaj jako napastnik to będzie jeden, który będzie właśnie wysunięty na szpicy, drugi będzie podwinięty, czy ewentualnie fałszywa ta dziewiątka. Natomiast no nie skorzysta z takiego troszeczkę tutaj tak testowego zestawienia, no 1, 4, 1, 3, 1, 1, no to dosyć ciekawe zestawienie, chociaż trzeba powiedzieć, że w tej konfiguracji tak Krychowiak się bardzo dobrze czuje, jeżeli on może być na tym całym pasie praktycznie sam, jeżeli cały ten pas jest boiska dla niego. No ale pytanie, czy Krychowiaka możemy postawić tej dyspozycji, w której on się znajduje na tym praktycznie pasie, tak? No tutaj by miał pewne zagwozdkę, pewien znak zapytania. Także tak wyglądałaby to zestawienie tej drużyny. Przede wszystkim najważniejsze jest to, i widać po prostu w przypadku wielu propozycji, jeśli chodzi o reprezentację, że zawsze obrona jest ta sama. To jest bardzo ważne, dla mnie, uważam, że dla mnie i dla kibiców powinno być, bo jednak możemy eksperymentować, jeśli chodzi o napad, tak, napastników, czy dwoma napastnikami, jednym napastnikiem, czy pierwsza połowa Milik i Piątek, druga połowa Lewandowski i Piątek na przykład i tak dalej. Natomiast jednak tyły musimy mieć pewne zabezpieczone, stabilne, tak, bo ciężko będzie nam wygrać mecze, jeżeli nie będziemy mieć po prostu pewnej defensywy. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie.
Dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. To był nieoficjalny skład reprezentacji Polski na mecz Polska kontra Izrael, zaprezentowany właśnie przez Mateusza Borka, dziennikarza Polsatu Sport. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Napiszcie w komentarzu, jaki wy byście wystawili tak naprawdę skład reprezentacji. No i oczywiście typy na ten mecz. Polska według mnie zwycięży w tym meczu 2-1 dla Polski. Taki obstawiałbym mecz, taki wynik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.